W ilości około dziewięciu kilometrów, różnego rodzaju udogodnienia dla pieszych, jak i również dla rowerzystów. Tak naprawdę główny cel obwodnicy południowej to zaktywizowanie pewnych terenów, które są nie tylko w centrum miasta, ale przy wylocie z miasta, czyli chociażby tereny przemysłowe w okolicach ulicy Potkanowskiej, Warsztatowej. Jak widzieliście również Państwo, osiedle Południe zyskuje pewnego rodzaju nową jakość w zakresie chociażby rekreacji i wypoczynku, czyli tak naprawdę dwa stawy plus tereny zielone, które będzie można wykorzystywać pod przyszłe parki. A jeżeli chodzi o to najważniejsze, czyli kiedy pojedziemy, to proszę Państwa, zostały zgłoszone do odbioru zarówno kładka, na której stoimy, części etapów, poszczególne części etapów obwodnicy południowej. Najwięcej pracy mamy w tym momencie przy przygotowaniu do odbiorów etapu piątego, tam gdzie mamy włączenie w drogę krajową numer siedem, ponieważ dwudziestego ósmego, a więc najbliższy piątek, odbędzie się spotkanie z przedstawicielami Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Jest to niezbędne spotkanie, w ramach którego mamy uzyskać ostateczną decyzję co do włączenia, czyli odbiorów w tym momencie przez Generalną Dyrekcję, a następnie będziemy mogli zgłosić w tym momencie do właściwego Wojewódzkiego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego do odbioru. Tu trzeba zwrócić uwagę na to, że na całym, na całej długości obwodnicy południowej są trzy podmioty podstawowe, które będą odbierały i dopuszczały do użytkowania. Na etapach pierwszym, drugim i trzecim e, oraz e, częściowo czwartym, tam gdzie występuje Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego z Radomia. Na etapie piątym częściowo występuje w tym momencie na odcinku drogowym Starostwo Powiatowe, a na piątym etapie, tam gdzie jest rondo włączeniowe, właściwym organem do odbioru jest Wojewódzki Inspektorat Nadzoru Budowlanego.